Gdzieś tam błądziły, wiecie, jaki rozmiar, jaki model, jaki fason. Dobrze, tu mamy dziewczyny typowe bikini, też gabianowskie, tylko bikini, że tak powiem, z miską termicznie formowaną, czyli takie usztywniane, powiększające biust, bo gdzieś tam najczęściej ono też tam się sprzedaje, wbrew pozorom nie sprzedaje się bikini miękkie, tylko właśnie takie bikini sztywne, bo to bikini miękkie zawsze nam fajnie wygląda na sztucznym biuście, a jakby tysiące Polek tego sztucznego biustu nie mają i e, później się dziwią, czego tak kurna słabo jest u mnie, a u tych pań na zdjęciu jest po prostu cudnie. No to jest cudnie, no bo jakby na sztucznym biuście zawsze to bikini miękkie będzie dobrze po prostu wyglądało, no bo ten biust się nie rusza, tak? A żebyśmy my wyglądały fajnie w bikini, przy naturalnych naszych biustach, to najfajniej się sprawdza, słuchajcie, właśnie to bikini Anabel, które ma miskę, słuchajcie, sztywną. To jest miska, którą ja też uważam, że najlepszą, jeżeli chodzi o bikini w Gabbiano, ponieważ ona jest bardzo dobrze, słuchajcie, uformowana termicznie, bardzo ładnie zbiera biust, bardzo ładnie go kształtuje i naprawdę, słuchajcie, widziałam różne biusty, małe, większe, średnie w, tych, w tym modelu Anabelki i każdy wygląda dobrze. Nie ma znaczenia, czy jest wiotki, czy jest niewiotki, czy jest, wiecie, większy, czy jest mniejszy, czy jest jędrny. One po prostu się dobrze układają. Ona jest związana na szyi, słuchajcie, na plecach. Tu ma takie boczki, jeszcze jak Faustynka obrócisz się troszeczkę. Zobaczcie. Tutaj ma taki boczek trójkątny, podkrojony, że też fajnie nam trochę ten biuścik tutaj zbiera, nie ma tych boczków, także to wszystko nam się fajnie, słuchajcie, układa. Także mm,